Dobry wieczór Państwu. Mamy zaszczyt powitać wszystkich Państwa na dzisiejszym balu studniówkowym. W imieniu rodziców i tegorocznych maturzystów serdecznie witamy zaproszonych gości. Witamy bardzo serdecznie przewodniczącą Rady Rodziców panią Jadwigę Wojtaś. Witamy również bardzo serdecznie przewodniczącego Rady Rodziców, pana Alfreda Załęgowskiego. Miło nam powitać oczywiście dyrektora szkoły, pana Grzegorza Jasienowskiego z małżonką. Panią dyrektor Irenę Kalinowską. Panią dyrektor Ewę Mrowiec. Serdecznie witamy wszystkich wychowawców, nauczycieli i rodziców, pracowników administracji i obsługi naszej szkoły. I Was, drodzy tegoroczni maturzyści, wraz z osobami towarzyszącymi, przedstawicieli lokalnych mediów. Dzisiejsza uroczystość jest niezwykłym przeżyciem dla naszej młodzieży, ale również dla nas rodziców. Z dumą patrzymy na nasze dzieci, które już za chwilę wejdą w dorosłe życie.